Witajcie kochani na kanale, dziś zabieram Was w świat zupełnie nowej Hondy H R V na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, która zapowiada się jako jeden z najciekawszych miejskich S U Vów nadchodzącego sezonu. Już na pierwszy rzut oka widać, że producent postawił na świeższy, bardziej dynamiczny wygląd z ostrzejszymi liniami, nowymi reflektorami L E D i masywniejszym przodem, który dodaje charakteru oraz pewności na drodze. H R V urosła nieznacznie, co przekłada się na więcej miejsca w kabinie, a jednocześnie zachowała kompaktowe wymiary idealne do jazdy po mieście. Wnętrze to duży krok naprzód pod względem jakości materiałów i ergonomii, ponieważ miękkie tworzywa, lepsze wykończenia i nowoczesny kokpit sprawiają, że czujemy się jak w aucie z wyższej półki. Centralne miejsce zajmuje nowy, większy ekran multimedialny z szybką reakcją na dotyk oraz bezprzewodową obsługą Android Auto i Apple CarPlay, co ułatwia korzystanie z nawigacji i muzyki podczas jazdy. Kierowca ma przed sobą cyfrowe zegary z możliwością personalizacji, dzięki czemu wszystkie najważniejsze informacje są czytelne i dokładnie tam, gdzie ich potrzebujemy. Fotele zostały przeprojektowane tak, aby zapewnić lepsze trzymanie boczne i komfort na długich trasach, a tylna kanapa oferuje więcej miejsca na nogi niż w poprzedniej generacji, co docenią pasażerowie. Pod maską nowej Hondy H R V dwa tysiące dwudziesty szósty rok znajdziemy kilka wariantów silnikowych, w tym nowoczesne jednostki benzynowe oraz ulepszoną wersję hybrydy, która łączy niskie spalanie z dobrą dynamiką. Producent skupił się na obniżeniu emisji i zwiększeniu wydajności, dlatego możemy liczyć na cichszą pracę silnika oraz płynniejsze przyspieszenie. Zawieszenie zostało zestrojone tak, by zapewnić kompromis między komfortem a pewnym prowadzeniem, co oznacza, że auto dobrze radzi sobie zarówno na nierównościach, jak i w zakrętach. W kwestii bezpieczeństwa Honda zrobiła duży krok naprzód, oferując rozbudowany pakiet systemów wspomagających kierowcę. Na pokładzie znajduje się adaptacyjny tempomat, asystent pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz automatyczne hamowanie awaryjne z funkcją wykrywania pieszych i rowerzystów. Dzięki temu każda podróż staje się spokojniejsza i bardziej przewidywalna, nawet w miejskim chaosie. Praktyczność H R V nadal stoi na wysokim poziomie, bo bagażnik oferuje solidną pojemność, a system Magic Seats pozwala na różne konfiguracje siedzeń, co ułatwia przewożenie większych przedmiotów. To auto sprawdzi się zarówno w codziennych dojazdach do pracy, jak i podczas weekendowych wyjazdów za miasto. Jeśli podoba Wam się kierunek, w jakim zmierza nowa Honda H R V, dajcie znać w komentarzach, jakie funkcje są dla Was najważniejsze i czy rozważacie zakup tego modelu.
Nie zapomnijcie też o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę, bo to bardzo pomaga w dalszym tworzeniu materiałów dla Was. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Warto także wspomnieć o nowych rozwiązaniach związanych z łącznością oraz personalizacją, które sprawiają, że samochód staje się prawdziwym centrum dowodzenia na kołach. Możemy zapisać własne profile użytkowników, ustawienia foteli, klimatyzacji oraz ulubionych stacji radiowych, a system rozpozna kierowcę po kluczyku lub aplikacji w telefonie. Producent wprowadził również aktualizację oprogramowania bez wizyty w serwisie, co oznacza, że z czasem auto może zyskiwać nowe funkcje, poprawki oraz usprawnienia. Dla fanów muzyki przygotowano lepszy system audio z czystszym brzmieniem i głębszym basem, który umila nawet najkrótsze przejazdy. Dodatkowe porty U S B, ładowarka indukcyjna oraz szybkie połączenie z internetem sprawiają, że każdy pasażer czuje się jak w nowoczesnym salonie. Honda nie zapomniała też o detalach stylistycznych, takich jak nastrojowe podświetlenie wnętrza i nowe wzory tapicerek, które pozwalają dopasować charakter auta do własnego gustu. Całość uzupełniają nowe kolory nadwozia, większy wybór felg oraz dodatkowe pakiety wyposażenia, dzięki którym łatwiej stworzyć wersję idealnie odpowiadającą potrzebom. To pokazuje, że H R V chce trafić zarówno do młodych kierowców, jak i do rodzin szukających rozsądnego, ale stylowego auta na co dzień. To propozycja, obok której trudno przejść obojętnie, szczególnie gdy liczy się niezawodność, ekonomia oraz świeży design w każdych dzisiejszych realiach.